Mamy otwarty punkt gastronomiczny, słuchajcie, AM AM Kebab w Wyszkowie. Zapraszamy serdecznie.
Tak, jest ze mną pani Asia, właścicielka punktu w Wyszkowie. Asiu, powiedz mi, dlaczego AM AM Kebab, a nie własna marka?
Dlaczego? No i to tak powiem szczerze, no zainspirowało mnie tekst Szamaj ze smakiem przede wszystkim. Tutaj Grosicki, no też te sporty walki, które również lubię oglądać. Także no kurde, no to tylko do mnie pasuje, tak? Także...
A powiedz mi, Asiu, czy miałaś doświadczenie w gastronomii wcześniej?
Tak, jeżeli chodzi o gastronomię, tak miałam, natomiast nie z kebabem, ale słuchajcie, uwielbiam go jeść. Więc nie, to musiało być u mnie, był strzał w dziesiątkę.
Czyli to był... Tak. Powiedz mi jeszcze, Asiu, czy firma Dolci Sapori wspiera przy otwarciu punktu? Jak wygląda ten proces pomocy, bo to też jest istotna informacja.
Jeżeli chodzi o firmę Dolce Sapori, to powiem szczerze, jest to bardzo solidna i dobra firma przede wszystkim, bardzo jest duże wsparcie, jeżeli chodzi o rozpoczęcie tego wszystkiego. No i co? No polecam, bardzo polecam. Powiem szczerze, że już bym, powiem tak, już bym się tak bardzo nie zastanawiała nad tym, czy w to wejść, czy nie, tylko po prostu bym weszła.
A jeżeli chodzi o lokalizację, czy korzystałaś z usług komercjalizatora, czy...
Tak, korzystałam z usług naszego pana Wiktora, który zapewne miał mnie w pewnym sensie dość, ale ja to lubię. <laughs> Dociekać wszystkiego i tak dalej. Także nie, super, naprawdę lokalizacja dobrana, okej.
Dobrze, to teraz takie pytanie z innej beczki. Który jest twój ulubiony produkt z menu AM AM Kebab?
Który? O Jezu, fryto kebab, fryto kebab, fryto kebab.
Tak, mój też.
<laughs> Także najlepsze.
Dobrze, to bardzo dziękuję, życzymy powodzenia i mam nadzieję, że jeszcze do zobaczenia.
Dziękuję również. Dziękuję bardzo.